Tak jest. O, dziennik pokładowy postu. Dzień trzeci. Dzisiaj jest inaczej, bo jest na spacerku. A, to żeby tak trochę podkreślić, jak dzień trzeci był po prostu zimny. I to taki zimny, że po prostu już czuć, że organizm nie ma energii. Jest taki ospały, rozleniwiony. Właściwie nie wie, co się dzieje. Czy wóz, czy przewóz, czy energia w postaci jakiegoś pokarmu wpadnie, czy nie wpadnie. No i do tego niekończące się mentalne gierki, które po prostu są wskrzeszane przez różne sytuacje, to raz. Na przykład wczoraj odwiedziłem znajomego stolarza. Pozdrowienia, panie Stasiu. No i generalnie temat miał być dotyczący maszyny CNC. No ale jak to bywa, towarzysko, trzeba kilka słów wymienić, napić się kawki, herbatki. Znaczy no ja piłem, o to mój termosik. <laughs> No i co? I znowu rozmowy o jedzeniu. I to o takim jedzeniu z pasją po prostu. A tędy se pójdę. Taką pasją, taką po prostu, że jakie to wspaniałe było wspomnienie, jakie to cudowne uczucie. Taki 30-40 centymetrowy kawał mięsa, krojenie w centymetr, grillowanie na specjalnej wiklinie, przeplatanie. Ach, no, niespecjalnie mi to jakoś imponowało, bo mięsa nie jem już dawno, ale podkreślam jakby taki fakt, jakie to jedzenie jest po prostu, kurde, no ważne, to jest jedna sprawa, ale jest to jakby taki nasz wewnętrzny, pierwotny instynkt, który się odzywa i no pasjonujemy się po prostu tym jedzeniem, no niesamowicie. Także fajnie jest to obserwować, a w takim powiedzmy stanie, no trzeci dzień w ogóle muszę powiedzieć, że był Całkiem niezły. I to całkiem niezły w sensie takich odczuć cielesnych, bo właściwie nie mogę narzekać na jakby temat tych wszystkich, kurde, nieprzyjemności związanych z wydzielin, które tam powiedzmy żołądkowo naturalnie sobie kominem do góry parują, został załatwiony. Chociaż przyznaję, że trochę za dużo w pewnym momencie sobie tam tak piłem, piłem, piłem. Troszkę za szybko, może nie za dużo. No i uważajcie na odbicie. <laughs> Można się zdziwić. Także to było o tyle, nawet powiem, takie nieprzyjemne, że no, przez chwilę nawet myślałem, czy nie będę miał jakichś takich odruchów wymiotnych. Ale to trwało moment. Mniejsza już o takie szczegóły. Ale generalnie fizycznie powiedziałbym, znaczy to tak, trzeci dzień to już jest chyba koniec opróżniania. I tutaj mówię o metodzie numer 2. <laughs> Z obserwacji metody numer 1 kolor moczu powiedziałbym, no taki zastanawiający, bo taki wchodzący bardziej w zieleń, bym powiedział. Czyli taki z takim przełamaniem trochę. Co jest ciekawe, zastanawiające, ale jakoś się nie wkręcam zaraz w jakąś analizę czy coś takiego. Po prostu kontynuuję. Najważniejsze, że jest jakiś kolor, bo to jest dobry... O, właśnie sobie pomyślałem, może po prostu to jest ten czystek, <laughs> którym zabarwiam sobie. Chociaż czystek bardziej taki, powiedziałbym, żółtawy wychodzi. No ale już mniejsza z tym. Także no dzień trzeci jest, powiedzmy, zaliczony i określam go za udany. Ale poczucie zimna, słuchajcie, a, przystanę na chwilę. Poczucie zimna jest po prostu fenomenalne, nie? Tak właśnie sobie myślę, taka informacja dla wszystkich kozaków, którzy morsują. Jak chcecie poczuć zimno, jak już tak powiedzmy przyzwyczailiście się i słyszałem kilku znajomych, którzy mówią, że o wiesz, dla mnie to takie 10 stopni to ja już tego nie czuję. No to jestem ciekawy, jakbyście w te 10 stopni, tak zakładam, że nie wiem, może 8, może 5 teraz stopni ma Bałtyk. Jakbyście po takim trzecim dniu postu weszli do wody, o to razy 3 odczucie zimna, gwarantuję.
Także to było trochę takie, powiedzmy, niekomfortowe. No ale od czego jest kominek? Zaraz po prostu, jak tylko właściwie tak, po prostu czułem, że jest mi zimno. Zresztą organizm tak dość oszczędnie podchodzi do ogrzewania, powiedzmy, kończyn. Także zimne dłonie, zimne stopy. I no co, drewutnia, taczka pełna drewna. No i hajcowałem w kominku, bo to dodatkowo jeszcze takie fajne odczucie tego odpromieniowywania podczerwonego. Fajnie to wpływa. No trochę brakuje mi słońca. Pierwszego dnia było przepiękne słoneczko i po prostu ten spacerek ze słońcem i patrzenie w słońce. No to jest, dlatego zimy są, jeśli chodzi o post, no zimy są trudniejsze, po prostu trudniejsze, bo mniej tej energii jest dookoła. Więc organizm no, dostaje troszkę większego kopa. Musi się trochę więcej napracować. A my generalnie teraz staramy się robić wszystko, żeby tą energię oszczędzać, a przynajmniej zarządzać ją w taki w miarę rozsądny sposób. A przez my, no to mówię umysł, ciało i co tam jeszcze. Także rozgrzanie w kominku załatwiło sprawę. W ogóle jakby odkryłem, znaczy ja w ogóle lubię kąpiele. Nie żebym miał coś do pryszniców, ale jak tylko czujemy się tacy osłabieni, wskoczyć do kąpieli, zrobić sobie taką, niby to niezdrowe, ale w tej sytuacji myślę, że całkiem rozsądne, zrobić sobie taką kąpiel, taką relaksującą. Raz, że wszelkie te napięcia się rozluźnia, to dwa, że jednak no jest to po prostu energia cieplna, która szuka tego swojego ekwilibrium, czyli ciało zimne zostanie ogrzane przez ciało, <laughs> w tym przypadku wodę, i takie rozgrzanie fajnie, fajnie wpływa. W ogóle czuję się wtedy jak taka termobateryjka po takiej kąpieli, nawet 25-minutowej. Wodę bez przesady, z tego co chyba wiem, termostat jest ustawiony na 38, nigdy nie sprawdzałem, czy to faktycznie jest ta temperatura, ale no taką fajną, ciepłą. I właściwie wszelkie jakieś takie odczucia osłabienia czy coś takiego mijają.
Żołądek? Mógłbym powiedzieć, że już w ogóle się nie odzywa. Serducho w porządku. Nawet dzisiaj z ciekawości zmierzyłem sobie zegarkiem, tak może mało profesjonalnie, ale zmierzyłem sobie tak puls i rytm zatokowy. Nieważne. Wszystko w porządku. Tak uderzeń na minutę. No, on się kalibruje, ale z 80 zeszło nawet do 60 tam 7. Także uważam, że zupełnie, zupełnie fajnie, przyzwoicie. Bo to, no właśnie, a propos serca. Te odczucia, one są bardzo takie relatywne, powiedzmy, bo my generalnie w tym czasie jesteśmy bardzo tacy wrażliwi i tacy bardzo tacy czuli, więc to jest bardziej ta mentalna gierka, że ojej, oj, moje serce, o, coś się dzieje. Nie, sercem nic się nie dzieje. Tylko my po prostu zaczynamy bardziej je doświadczać, słyszeć je. I no, naprawdę mogę powiedzieć, że dzień trzeci jest po prostu super. A teraz, no dobra, teraz słuchajcie, bo w sumie to jestem dość blisko morza. To może na chwilę zejdę. Trochę scenerię zmienię. Albo nie zejdę, bo jakieś ogrodzenie jest. Mogę powiedzieć jeszcze jedną taką rzecz, a mianowicie, no, jedno jest pewne. Nie ma już właściwie treści jelitowej. Miałem się zważyć, ale zapomniałem. Ale to dobra, to zrobię dzisiaj, jutro, nieważne. Ale, o dobra, przejdę sobie jeszcze kawałek, to jest zejście. Ale to już jest taki moment, no, że hydrokolonoterapia mogłaby mieć sens. Tylko że porozmawiałem sobie, znaczy w ogóle szukałem w okolicy jakiegoś takiego miejsca, gdzie można przyjść, zapłacić, no i zrobią taką pełną wymianę tego wszystkiego, co tam w jelicie jest, czyli takie grubym oczywiście, <laughs> znaczy takie oczyszczenie. O. I cyk.
No i o co chodzi? Chodzi o to, że te resztki, które zostały, nie ukrywajmy się, nie wypchniemy ich, więc trzeba będzie z nimi coś zrobić. No i mam pomysł, żeby po prostu opróżnić to wszystko. Jak będzie? No zobaczymy, bo to też nie będę niczego robił na siłę, a nie będę jechał gdzieś do Gdańska, chociaż słyszałem, że w Szczecinie to już troszkę bliżej. Jest opcja zrobienia czegoś takiego. Jezu, ile tych ogrodzeń teraz jest. No dobra, patrzcie. <laughs> Tak to wygląda. Także no, myślę, że przynajmniej jakaś lewatywka czwartego dnia wskoczy. A to tylko i wyłącznie po to, bo organizm będzie cały czas szukał energii wszędzie, gdzie się da, po prostu zjadał wszystko. Znaczy, zjadał to takie <laughs> słowo. Będzie chciał strawić wszystko, żeby tylko jakąś tam energię pozyskać. Mi się na szczęście troszkę przytyło i no, patrzę na to tak, że magazyny mam pełne, więc wydaje mi się, że nie będzie tak źle, ale zanim organizm zacznie, powiedzmy, tłuszcze spalać, no to po drodze jest jeszcze wszystko inne, łącznie z tkanką mięśniową. Więc zastanawiam się, czy te spacerki wystarczą, czy nie dołączyć sobie jakichś prostych ćwiczeń. No ale to zobaczymy, jak będzie. Dobra, trzymajcie się. Do jutra.